Kontynuuję naprawę Mondeo po pęknięciu głowicy. I co ja tu jeszcze chcę pokazać? To, że na cylindrach, tak jak widać, są jeszcze bardzo ładnie widoczne rysy honownicze. Także po 400 tysiącach tutaj, jeżeli chodzi o próg, to praktycznie wyczuwalny jest tutaj ten nagar. On trochę myli. Tutaj mam zmyty, to zaraz będę lepiej wiedział. Tu można powiedzieć, że tego progu to praktycznie nie ma, także obejrzymy sobie jeszcze pozostałe dwa. Tutaj kręcę za koło zamachowe. Tak jest najłatwiej. O. Dobra, mamy teraz te dwa w dole. Tego nie ma. Tego nie ma, bo tutaj do tego cylindra wleciała ciecz chłodząca. Silnik został uruchomiony i korbowód został zgięty. Mam tutaj te dwa korbowody, z których jeden jest trafiony. I teraz tak. To jest jeden korbowodzik, wygląda tak. To jest drugi korbowodzik, wygląda tak. Obok siebie wyglądają tak. I który tu może być krzywy? Teraz jeszcze zrobimy tak. I zrobimy jeszcze tak. I coś tu chyba jest nie tak. A tu muszę dokonać jeszcze szybkiego przemycia, przeczyszczenia. Ten od skrzyni tutaj jest pierwszym. Przynajmniej tak jest na bloku. A, no bo to po francusku, że od skrzyni jest pierwszy, bo tutaj skrzynia, pierwszy i tak dalej. O proszę, jak ten wygląda.
Nie widać dokładnie, gdzie pierścienie się zatrzymują, ale cylindry i tak wyglądają przepięknie. Tu nie ma się do czego przyczepić. Nie mam danych na temat luzów pierścieni w rowkach, dlatego tego nie ocenię, bo to nie ma co patrzeć, bo tam jakiś luz sobie może być, nawet i fabrycznie, więc trzeba by to po prostu zweryfikować szczelinomierzem. Jakiś tam luz jest, ale czy jest za duży, czy za mały, nie wiem. Wał jest też w bardzo dobrym stanie. Wałowi po tych 400 tysiącach kilometrów też zupełnie się nic nie stało. Panewki też są bardzo dobre. No i tak ta naprawa tutaj powolutku, można powiedzieć, posuwa się do przodu. Tutaj musiałem tą łapę zdjąć, która trzyma pompę wspomagania, alternator i kompresor klimatyzacji, dlatego że żeby odkręcić tutaj tą ramę miski olejowej, a miskę musiałem odkręcić po to, żeby wyjąć tłok. Żeby to odkręcić, musiałem odkręcić kompresor klimatyzacji. A żeby odkręcić kompresor klimatyzacji, przy odkręcaniu kompresora jedna ze śrub w tej łapie tutaj, której teraz tutaj nie ma, w tej łapie się ukręciła po prostu z powodu korozji. I to była jedyna śruba w całym tutaj tym rozbieraniu kolektory, turbiny, wydechy i tak dalej, i tak dalej. To była jedyna śruba, która się ukręciła, ale już mam to wydobyte. Także tą łapę teraz ładnie umyję, żeby była ładna, czysta, żeby brudnych rzeczy nie montować. Bo po tam sugestiach WD-owych, spawarkowych udało się to wykręcić, tą łapę bez problemu uratować. Ale to była jedyna śruba, która się tutaj nie wykręciła. Także jadę z tym dalej. Mam nadzieję, że to wszystko uda się pięknie poskładać. Tutaj wyczyściłem już tą powierzchnię. Było tutaj coś na tej powierzchni, wydaje mi się, że był tu jakiś środek, bo wyraźnie pod nożykiem, jak nożykiem skrobałem, to coś tutaj zeskrobywałem.
Coś tam w oryginale musiało być. No nic, tak wygląda ogołocony silnik. Jakby ktoś nie wiedział. Tutaj, jakby ktoś nie wiedział, w tym miejscu i w tym. Tu i tu. Tu jest odma przykręcona, a tutaj z odmy spływa olej. Tak to jest tutaj zorganizowane. No i jeszcze z odmy idzie jeden wąż sobie. Że tak to wygląda, ale sama odma jest w zasadzie, no można powiedzieć, że to jest odma, to jest bardziej tutaj separator oleju. Rozglądam się, czy gdzieś go tutaj mam na podorędziu. A, mam. Spróbuję po niego sięgnąć, bo tutaj ciężkie warunki są. Tak. Tutaj to jest ten otwór. To jest ten otwór w silniku. To jest to, ta mała dziurka. To jest to. Tu się pewnie już ten olej złapany się wlewa z powrotem do silnika. A to tutaj to było połączone z rurą i to taka rura, która idzie tam właśnie do tej ramy miski i tutaj idzie do góry do wlewu oleju. To jest taka część, można powiedzieć, oddzielna. No i tak sobie tutaj ta odma wygląda. Oj, coś tu chyba z niej chce wyciekać. I tak sobie właśnie ta odma wygląda i ona sobie właśnie tutaj sobie siedzi i w normalnym, no jeszcze tu i tu jeszcze idzie do, to jeszcze idzie wąż do kolektora ssącego. Gdzieś tam do tam, gdzie powietrze jest pobierane. W normalnym przypadku tutaj tego separatora, tej odmy to nie widać, bo to jest wszystko tak zabudowane tutaj, tu jest tyle plastików, kolektory, nie kolektory, że to w ogóle jest nie do znalezienia. Także na tą chwilę to jest front robót, wygląda jak wygląda.
Tu w ogóle, żeby silnik nie spadł, to musiałem sobie go chociażby prowizorycznie przykręcić, bo ta łapa trzyma też za głowicę. Jest tylko jedna śruba, która trzyma blok, a dwie śruby są wkręcane w głowicę. Ale musiałem to po prostu sobie złapać, żeby w ogóle silnik był na swoim miejscu. I z tego momentu to będzie tyle. Teraz wyczyszczę dół z ulubione zajęcie, czyszczenie starych mas uszczelniających. Tam, gdzie przychodzi ta rama, bo miska olejowa przychodzi do tej ramy, a ta rama przychodzi do bloku. Także teraz zajmę się czyszczeniem. Wtedy może przełożę korbowód, bo mam już używany inny, przełożę korbowód, bo tłok zostawiam ten, co był, żeby było tak samo. Jak wyczyszczę tą masę uszczelniającą tam, gdzie przychodzi ta rama od miski olejowej, to złożę ten tłok i go tutaj już włożę. Zdobyłem momenty dokręcania stopy korbowodu, także powinno być wszystko zrobione tak jak trzeba. I na tą chwilę to tyle.